Dzisiaj 31 sierpień, doszliśmy do brzegu rzeki Dulka Ochocka, skąd chcemy płynąć do Ochocka. To dzisiaj na śniadanie. Ponton gotowy i dzisiaj ruszamy. Dzisiaj 2 wrzesień, kolejny dzień spływu. Gotuję zupę. Po śniadaniu jedziemy dalej. 3 wrzesień, trzeci dzień naszego spływu. Dzisiaj od rana piękne słońce. Ja gotuję jakąś zupę składającą się z wielu różnych elementów, bo musimy oszczędzać na jedzenie, bo nie wiadomo, jak długo jeszcze popłyniemy. Wczoraj zrobiliśmy około 20 km, przedwczoraj troszkę mniej. Dzisiaj była bardzo zimna noc. Pełnia księżyca, wczoraj była pełnia księżyca, ogromny księżyc nad rzeką, nad górami. No a dzisiaj dalej w tym kierunku, na południe. Rzeka Ochota. Tu się nazywa Dylka Ochota, tam dalej już sama Ochota. A teraz coś na kolację, bo od kilku dni już jemy suche żarcie z proszków. A tam w tym miejscu ładnie bierze rybka. Wreszcie dzisiaj będzie kolacja porządna. Wreszcie zjemy porządną kolację. Od 7 dni nie jedliśmy ryby. 12 hariusów. 45 minut. Więcej nie trzeba, bo tyle nie zjemy.
Kolejny dzień naszej wyprawy. Wczoraj mieliśmy straszny wypadek, przewrócił się ponton, wszystko żeśmy zmoczyli. Przynajmniej ja miałem w worku dziurę. Całą noc suszone było i w dzień. I dzisiaj ruszamy dalej. 5 wrzesień, piąty dzień naszej podróży po przedwczorajszym strasznym wypadku, gdzie część sprzętu straciliśmy, ponton się wywrócił, popłynął dalej. Na szczęście większość rzeczy została. Ale wszystko mokre jeszcze jest. Dzisiaj piękna pogoda. W nocy chodziły niedźwiedzie, bo ślady są świeże. Mój wór niby nieprzemakalny miał dziurkę i wszystko 100% mokre. Już drugi dzień suszę. W nocy był szron, zimno. Ciężka noc. Nawet nie mogłem spać pod śpiworem, bo mokry.
Ciekawe. Jeszcze jeden, jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. Jedzie. I tak jest karuzela. Bo ponton teraz się, proszę Państwa, prowadzi samo. Jak długi sam. Sam. A kółeczko to tutaj. Wiesz, wiesz. Wiesz, nie wiesz, Marek, to prostopadle.
Co?
Jak będzie za blisko, to do tyłu, a jak za tego, to do przodu. Do tyłu. Troszeczkę do tyłu. O co chodzi? Dobrze. Tak, i teraz do przodu. W porządku. No. Widzę, że nauka w las poszła. I obracili. I aha, to było nie,
Dobra, do nurtu, bo za tydzień dopłyniemy gdzieś.
da. Da.
Nie ze zwierza powinno być. Kunks. I marus nie marus nie. Akcja zapolowania została podrywana w lewo, ale dobra. Te drzewa, te drzewa, na te drzewa. Tak trzyma!
Jest pierwszy wstrąg.
Ale był szarpnięty. Może tak. Kariu. Ja! Kurwa, co to jest? Trzymaj wędkę.
Łosoś, keta.
Jakie zęby to kurwa ma.
Kawałek ryby.
Pierwszy twój łosoś. Go upierdol już.
6 wrzesień, kolejny dzień naszej wyprawy do Ochocka. Dzisiaj troszkę cieplej w nocy było. Stoimy nad rzeką, ja smażę rybę. Marek poszedł łowić ryby. Jurek kręci też kamerą jakieś sekwencje.
Jak pod górę pójdziemy, Marek, to będzie ostry nurt. A to wielka góra. Ale numer. No bo dojdzie za prędko, to zastanowimy. To jest szansa.
Na każdym miejscu, gdzie się zatrzymujemy, widać ślady niedźwiedzi.
Coś wspaniałego.
Nie, to mamy.
Był dość głęboki. Fale potem takie były niebezpieczne dość. Wrąbaliśmy się. No, był oprócz tego. Czyli dla nas jest jakaś ulga. Patrz, co oni robią, ale obserwujmy. Jak oni próbują tą rybę, widzisz? Nie udaje. Się rozglądaj za lisiami.
Coś na kolację może będzie. Wczoraj co prawda i dzisiaj była ryba, ale produkty nam się kończą i trzeba rybkę jeść. Zaczął deszcz padać i musieliśmy wcześniej wylądować. Teraz się robi ogień, rozkłada rzeczy, będziemy zaraz namioty budować. No i tu przenocujemy.
Tam w lewo jest, kurde, nurt. Tam to, kurde, chaszcze jak. Cały zrobiłeś to?
Tak, tak. Długą sekwencję nawet.
Zieloną, głęboko. Ładnie to kurde, to piękne. No jest ładnie. Odpocznij kraj.
To już jest rzeka Ochota. Teraz na południe do Arki, a potem dalej do Ochocka. Sprzętu oryginalnego już nie mamy, bo się potopił, więc łowi się ryby na tym, co się zrobiło.
Łososia będziesz ściągnął. Lipień, no k***a by cię szlak.
Czemu? Lipień też dobra ryba.
No dobra, ale to mi...
Co, smaczna jest. To 10 minut łapania ryby. Efekt. Hariusy i łosek. No co rzut to jest ryba.
Zobacz, następny, zobacz.
To jest coś niesamowitego. Już w ogóle tylko puszczamy te ryby, bo nie łowimy ich dla siebie, bo to bez sensu jest. Harius. Wszystko już wyrzucamy do wody z powrotem. Nie mamy sprzętu do łapania łososi, więc ciężko, żeby się złapał.
Moją kamerą.
Ale może tym razem. To jest co sekundę, można powiedzieć, coś łapie. Dzisiaj 12 wrzesień. Trzeci dzień już gnoi. Wczoraj nie robiłem w ogóle filmu żadnego.
Tutaj herbatka. W ogóle trudno utrzymać ogień. A tu najsmaczniejszego Salomona. King Salomon smażę. Wszystko zaparowane. Nawet nie wyciągam sprzętu. Okropna pogoda, do Arki 40 km. Musimy to dzisiaj pokonać.